Witam serdecznie, witam cieplutko, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się ponownie, atakuję na trzy zero. Mówiliście, żebym troszeczkę bardziej się przyłożył, żebym... O, w ogóle, żebym... Nie wiem, co tam mówiliście. E, że wolicie, jak gram poważniejsze szachy, bardziej się przykładam. O. No to przyłożę się, moi drodzy. Dzisiaj bez głupawki. Gramy londoniarza. On pójdzie nisko. Niskim szlakiem naciśniemy na tego. Wisi, ale nie dał. Dobra. Setup znany i lubiany. Setup znany i lubiany. Nie wiem, w długo, w krótko, co tu się gra? Co tu się gra? Nie wiem, co grać, to zagram najpierw wieżą. Ta linia się otworzy prędzej czy później, mam wrażenie. On C cztery będzie chciał zagrać być może. Bić nie chcemy. Roszada. Nie, nie śpieszymy się. On nie zroszował, ja też nie muszę. Okay. Nie wiem, co to grać. Small improvements, nie wiem, jakieś A sześć zagram. To podchodzi pod jakieś takie myczki. Mhm. Hetman tu. Jak to można ukarać? Nie wiadomo. Nie wiadomo jeszcze. Nie wiem, co tu zagrać, kurczę bele. Mm, mm, mm. Zagram tak. No, gram ruchy na czas na razie. No po prostu czekam na jego decyzję. Czekam na jego decyzję. Czy on idzie w krótką? Idzie w długą? Czy w ogóle, w ogóle nie idzie? G cztery gra. Dobry as, dobry as, dobry as. Dobra, to co my tu mamy właściwie? Tu, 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 tu. Wszystko źle. Zagram tak. Być może zaraz pomyślę o posunięciu G pięć. Koń G pięć pierwszy to spoko, póki nie mam roszady to... A właściwie roszady mieć tu nie będę. Mm, na to bicie mogę tak. Wymiana. Kurczę, trochę bez planu gry jestem. W sensie no, jakby wciąż czekam, nie? Wciąż czekam. Tylko na co ja czekam? Bardzo dobre pytanie. Mógłbym zagrać tu, to mi nic nie da, raczej będę chciał tu otwierać. Nie wiem, wieża tu, wieża tu, takie ruchy mogą być. On też tak naprawdę nie do końca wie, co chciałby. Może myślał o G pięć, może będzie myślał. Mm. Roszady długie nie zrobię. Krótka jest trochę pod znakiem zapytania. Zostawiam króla w centrumie po prostu. Ten ruch chyba raczej nie, niezbyt dobry. Zabił, zabił, przyszedł tu, zabił, zabił. Będzie atakował po tej linii. Bez sensu. Nie będę tego ruszał. Dobry skoczek. Aha, wieża tutaj, jasne. Mógłbym zbić. Co to da? Co to da? Tworzę sobie gońca i, i linię i być może dojdę tutaj. Taki punkt zaczepienia, nie? Jakby nie było. Mm, przeskakuję sobie chyba tutaj. Przeskakuję sobie tutaj. Zabił. Chyba tak zbiję jednak. Mimo wszystko, żeby tego konia stąd wygonić.
Gdzie ten skoczek idzie? A właściwie on jest złapany, tak? O, fajnie. To rywal w ogóle nie zastanowił się, że ja mogę zbić w ten sposób. Chyba będzie święcił. Ja bym święcił. Tak było. Tak było, to był dziewięćdziesiąty. Dobra, teraz tak, mogę zabić. Raz. To trzeba zabić, no. Ja wiem, że tu będą presje, chociaż na razie wszystko trzyma. Myślę o tym, żeby zagrać tak. Lub po prostu capnąć na A dwa. Nie no, nie mogę tak. Tylko tu będzie święcił. Tem, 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 tem. Czek, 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 czek. Ja sobie odejdę. Sobie wpadnie z szachem. Ja zagram tu. Hmm, dobre pytanie. To jest bardzo dobre pytanie. W ogóle jest sporo dobrych pytań. No dobra, może się jakoś utrzymamy. Podejrzewam, że będzie święcił. Podejrzewam, że może święcić, chociaż nie wydaje mi się, żeby po hetman szach, król A osiem. Ktoś mnie tutaj oszukał. Znacząco. Mulanik. Mulanik jest z Serbii, słuchajcie. No trochę długo liczysz to wszystko. Aha, tak zagrałeś. Yy... Aha, teraz chcesz święcić. Teraz chcesz święcić. No ma to jakiś sens. Teraz nawet większy ma to sens. No to chyba nie mam wyjścia, tak? Zagram tak, tak, on tu. No ładnie, ładnie zagrał w sumie. W sumie to nieźle zagrał. Ale ja to oleję. Zagram w ten sposób. A, tak czy siak. Tak czy siak. Ale wydaje mi się, że jest ok. Chyba zepsułeś. W sensie święcenie po moim królu tutaj raczej nie ma większego sensu. Tak mi się wydaje. Tak mnie się wydaje. Panie kolego. Mhm. Dobra, mało czasu. Powymieniam co nieco. Co za dźwięki w ogóle?
Jej, ale panika była, kurde. Obsrałem się prawie, przepraszam za słownictwo, ale... Dobra, są Niemcy. <clears throat> Kurczę. Smith-Morra. Nie, nie Smith-Morra, jakiś taki szybki napad heciem. Szybki napad heciem. Dobrze, niech se będzie. Mu na, na imię Józef. Gram z Izolakiem. Gram z Izolakiem. Z Izolakiem, fiflakiem. Dobra, zagramy. Co my teraz zagramy? Tak, zagramy chyba, co? Bo możemy. Bicie, bicie. Tu będę miał Izolaka. No ale parę gońców też nie jest źle. Też nie jest źle. Czekeroniego wrzucimy. Pomaga mu w rozwoju tylko tak naprawdę, ale tu już nie reaguje. Na to bicie najwyżej, tak? No tu nie ruszy tego, bo po co miałby? Za szybko, żeby nie zagrać, to też nie o to chodzi. Też nie o to chodzi. Dobry ruch to jest niestety. Burza noga, źle wszystko. A to jest A cztery. A to jest A cztery. O. A to jest A cztery. Zawiesiłem niepotrzebnie. No dobra, da jakieś tempo chociaż. <clears throat> Da jakieś tempo chociaż. Ten ruch nie działa. Będę miał chociaż jakieś tempo. Na ten ruch nie mam nic. O, miło. No, kto mniej podwali i szybciej gra, nie? No, bo teraz to już ci, teraz to już ci nie wypuszczę. No way in hell. Mm-hmm. Teraz to już cię nie wypuszczę. Byczku. Jasne, że tak. No, z figurą więcej gram, nie? No, gramy to dalej, serio. Na co on liczy, ten chłop? Na co on liczy? Na co liczysz, byczku? Nie wiadomo. Nie wie nikt, tego nie wie nikt. Na co liczy ten chłop? Tego nie wie nikt. Na czas liczy, no na co ma liczyć innego? Na czas. Na czas. Może poprawię tego gońca troszkę, albo tak, zaczepię.
Hm. Walczy do końca twardo, dobrze, dobrze. Ja mam skoczka, nie? Mam smoczka. Smoczka, smoczkowskiego. Dobra, to nie jest bandowy pionek, panie, to jest skoczek, więc to nie ma znaczenia. No, dobra, do trzech razy sztuka. Która na osi? A, mam czas, spoko. Dobra, idzie dobrze. Zobaczymy, jak Smith-Morra się sprawdzi. Dzisiaj się bardziej przykładam, czy też podstawiam? Daj się znać koniecznie, bo wiem, że tutaj masa ekspertów. Nie no, wczoraj <laughs> fajnie się grało tak. W szalony sposób, nie? W szalony sposób. W szalony sposób. Yy, tu chyba był motyw. Motyw był. Eee, za szybko. Cholercia. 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 Za szybko. Był, był znany, lubiany. Mówię, że był. Mówię, że był. No nieważne. <clears throat> No nieważne. Bić czy nie? Zbiję. Jak zagrasz tu, to ci wezmę piątka. Tak, a teraz stoi to dziwnie u ciebie. Piękny skoczek się maluje na desce. Co dalej, co dalej, co dalej? A nie, może zaatakujemy, tak? Mhm. No, wszystko ci wisi nagle. Kurczę, łatwe łupy te chłopy. Łatwe łupy te chłopy. Łatwe łupy. Te chłopy. <clears throat> Jasne. Ale jasne, że tak. Dobra. Czemu nie brałem pionka? Nie wiem. I don't know. Poluję na niego tutaj, z tej strony. Dobra, zabawimy się teraz w jakieś ostre gierki. Ostre gierki. Będziemy coś święcić. Albo i nie będziemy. Psz, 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 psz. Tak, najpierw zagram. Żeby mnie nie wziął tu na koniec zamiast to. Bum, bum. O, tak zagrałeś, okej.
Teraz tu? Zwróciłem materiał, ale mam rekompensatę. Chociaż pytanie, na ile ta rekompensata tu jest. Co? Nie, po co ten ruch zagrałem właściwie? Bicie, bicie. Padnie z szachem. Aha. <clears throat> Dobra, to jest win. Byłby pat, ale nie ma pata. Ma ruchy pionkiem. Ach. No to oczywiście klasycznie poszukujemy ruchów genialnych. Review, review. Rywale niezbyt wymagający. Wieczorem chyba grają ciut lepiej. Nie no, nie będzie. Chociaż to są w miarę przyzwoite dokładności. Na blitzu jak się uda zrobić osiemdziesiąt procent, to na trzy zero <clears throat> to jest nice. <clears throat> Też też mówię, no to zależy od gry rywala, nie? Na ile on nam pozwoli pograć. osiemdziesiąt sześć to jest bardzo dobry wynik.
I trzecia gierka. Blice mnie kręcą ostatnio, wiecie? Jakoś tak się bardziej przekładałem. siedemdziesiąt osiem. No, bryliantów nie ma niestety. Sześć mysów. <laughs> Aż sześć, aż sześć. Nie będę tego patrzył. Nie będę tego patrzył. Tu te misy były. No tu miałem motyw, nie? Kurza noga, czekaj. Tu miałem motyw, nie? Pęk, pęk, pęk. I biorę tu, odbijam. Dobra, nieważne. Tu już była wygrana z tego momentu. No wiadomo. Dobra, dzięki, dzięki. Kurczę, dzisiaj do przodu. Będę tak sobie po trzy wrzucał. Po trzy, nie? Po trzy. Tak trzy i wiesz, i starczy. Trzy i starczy. Fajnie, kurczę. Przyjemnie jak się wygrywa.